Dla mnie jest coś niesamowitego. Jak można połączyć się cały świat w takim małym kawałku ziemi. Nie wiedziałem, że czegoś takiego jest w Polsce, ale po prostu powiem tak, no comment. Przyjechałem i widziałem Afrykę, widziałem Indię, kraje arabskie, widziałem wyspę w środku, tylko brakuje nam tam wody.
Każdy posiada to w sobie, każdy posiada to w sobie. Bóg ci dał to za darmo i to wykorzysta. A Siona, Siona, ej, jo, jo, jo. Siona, ej, jo, jo, jo. A Siona, Siona.
Że są modele w skali 1 do 1 i to przemawia szczególnie do młodych, ale przyznaję, że do starych też. Także to jest rzeczywiście, jestem pod wrażeniem tego.
Bóg jest właściciel tej ziemi, posiada złoto, wszystko. Ja nie mogę być biedny. I dlatego śpiewam Siona, ej, jo, jo, jo.
Dla osób, które aktywnie lubią spędzać czas, jak najbardziej w takie dni, kiedy można na zewnątrz coś porobić, to na pewno tutaj wasz park edukacyjny.
O, Siona, ej, jo, jo, jo. Siona, ej, jo, jo, jo. Ale Siona, ej, Siona, ej, jo, jo, jo. Siona, ej, jo, jo.